Witajcie kochani, dzisiaj przeczytam Wam bajkę pani Marty Jakubiec Zajączek Goguś. W Dolinie Czterech Strumieni, zamieszkanej przez zwierzęta, radośnie witano pierwszy dzień wiosny. Starsi mieszkańcy, korzystając z pięknej pogody, śpieszyli na rynek, by zrobić zakupy, sprzątali obejścia, sadzili kwiaty, natomiast młodsi puszczali na wodę kolorową marzannę. Strażak zając rozglądał się po niebie i uśmiechał się pod wąsem. Jakoś lżej na sercu, gdy widzi się klucze powracających z ciepłych krajów ptaków. Nagle zając ujrzał na zakręcie swojego syna i przeraził się. Zając junior, zwany przez innych Gogusiem, wracał do domu. Z misternie wyczyszczonego przez panią zającową futerka syna wychodziły kulki kłaków, a pod jego pięknym brązowym okiem wyraźnie rysował się siniak. Znów się z kimś bił, zdążył tylko pomyśleć strażak. Goguś, chodź no tutaj, zawołał ojciec. Co to ma znowu znaczyć? Tak witasz wiosnę? Syn zajączek z miną niewiniątka tłumaczył, że tym razem to nie on zaczął, ale że to jego pobili. W tym momencie na horyzoncie pojawił się policjant Baran i w asyście zdenerwowanej bazarowej kury, która krzycząc w niebogłosy gdakała: Tak, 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 to on mi ukradł jajko z koszyka, mówiła kokoszka i pokazywała skrzydłem na zająca juniora. Zdążyłam go nawet pochwycić na chwilę, ale mi się wyrwał chuligan jeden, wrzeszczała poszkodowana. Pan zając zdębiał. Co za wstyd! Nie dość, że Goguś nie przykładał się do nauki, rozrabiał na przerwach w szkole, to jeszcze kradł? Chłopiec wezwany przed ojca do oddania jajka tłumaczył mu się w ten sposób. Tak, zabrałem jajko, ale kiedy biegłem, to się zbiło. Zającowi seniorowi nie pozostawało nic innego, jak zapłacić za stratę. Goguś tymczasem zamknął się w swoim pokoju. Wyciągnął skrywane za pazuchą jajko i odłożył na parapet. Jak przyjdzie mu ochota, to je pomaluje. Choć zajączek nie lubił malować. W ogóle on nic nie lubił robić. Był znudzony wszystkimi prezentami, które jako jedynak dostawał od rodziców, ciotek i wujów. Chłopiec marzył o tym, by mieć brata lub siostrę albo przyjaciela, ale z Gogusiem nikt się przyjaźnić nie chciał. Zajączek popatrzył jeszcze raz na jajko. Może bycie złym jest jakimś sposobem na życie? Przynajmniej mnie wszyscy widzą. Tak usprawiedliwiał swoje zachowanie aż do pewnego wydarzenia.
Nastały coraz cieplejsze dni. Pewnej nocy, gdy Goguś kładł się do łóżka, usłyszał dziwne stukanie. Jakby ktoś próbował dostać się do pokoju. Zajączek otworzył okno, ale nikogo nie zauważył. Następnej nocy incydent się powtórzył. Tym razem było słychać głośniejsze pukanie i ćwierkanie. Junior ponownie wyjrzał za okno, po czym doszedł do wniosku, że głos dobiega z wnętrza pokoju. W miejscu, gdzie kiedyś zajączek odłożył jajko, prostował nieporadnie skrzydełka kurczaczek. Jaki cudny! Wykrzyknął Goguś, który postanowił, że nikomu nie zdradzi tajemnicy posiadania ptaka. Od tego dnia zajączek zmienił się. Codziennie po szkole chętnie wracał do domu, odrabiał lekcje, pomagał też w pracach domowych, co bardzo dziwiło jego rodziców. Potem wymykał się do swojego pokoju i nie wychodził z niego aż do kolacji. Pewnego dnia pani Zającowa postanowiła zmienić firanki w pokoju Juniora. Kiedy zaczęła je ściągać, zobaczyła na parapecie kurczaczka. Przerażona tym odkryciem doniosła o nim mężowi. Ten zaś postanowił, że trzeba zwrócić kurczaka kurze z bazaru. Nie możecie mi tego zrobić, płakał Goguś. Nie oddam kurczaczka, on jest mój i tylko mój. Państwo Zającowie długo się naradzali, jak wybrnąć z tej sytuacji. Z jednej strony kurczak nie należał do ich syna. Z drugiej, dzięki ptaszkowi zajączek bardzo się zmienił. Nawet imię Goguś do niego nie pasowało. Pewnego wieczoru, kiedy państwo Zającowie siedzieli przy kominku, Junior przyszedł do nich wraz ze swoim kurczaczkiem. Mamo, tato, oddajcie tego kurczaczka jego mamie, bardzo poważnie powiedział Goguś. Pani Kokoszka na pewno płacze za nim. To jej synek. Dzięki niemu dowiedziałem się, co to jest przyjaźń, ale nie mogę go dłużej zatrzymać.